Hej, witajcie ponownie. Dzisiaj będzie taki filmik trochę na poprawę humoru dla mnie. Mam ochotę po prostu się pomalować i poprawić sobie tym nastrój. I dawno nie było u mnie żadnego testu kosmetyków marki Bell. I to będą kosmetyki dostępne w Biedronce. Pojawiły się ostatnio aż trzy nowe kolekcje. Przyznam się Wam szczerze, że nie wszystko mi tak jakby odpowiadało w tej kolekcji. Było dużo różnych dziwnych produktów. Przemyślałam sobie i nie chciałam kupować wszystkich produktów z danej kolekcji, tylko to, co mnie najbardziej interesowało. I ostatnio pojawiły się aż dwie, sylwes- dwie świąteczne kolekcje i jedna sylwestrowa, ale też mam mm, trzy produkty, w zasadzie dwa. Produkty z jakby jakiejś takiej wakacyjnej kolekcji. Jeszcze tego w ogóle też u siebie nie, nie używałam, nie testowałam i to mnie najbardziej y, zaciekawiło. Także nie przedłużam. Szybko nałożę podkład. To będzie też podkład z Bell, ostatnio do niego wróciłam i Lumi Corrector. Odcień zero jeden. Szybko go nałożę, nie będę przeciągać. Pominę w ogóle ten krok nakładania, zobaczcie tylko efekt końcowy i przejdę od razu do korektora. Dobra, podkład nałożony, jak widzicie, on ma takie średnie krycie, ale bardzo ładnie wygląda na twarzy, tak zdrowo i mi to na ten moment bardzo odpowiada. Dobra, jeśli chodzi o korektor, to mamy tutaj Coffee Serum Concealer with Caffeine. Ja mam odcień zero jeden Coffee Cream i to ma być po prostu korektor pod oczy z kofeiną. Nie wiem, jakie ma działanie. Nie wiem, czy jest mocno kryjący, ale w sumie przekonamy się, jak będzie mało kryjący, to po prostu dołożę sobie innego korektora. Ale odcień jak na razie wydaje się ok. On będzie takim lekkim korektorem. To nie będzie jakiś mocno kryjący korektor. No powiem Wam, że jak na takie rozświetlające wykończenie, to powiem Wam, że mi się podoba. Nie ma jakiegoś mocnego krycia, ale do takiego makijażu dziennego i do tego podkładu, który też nie ma jakiegoś mocnego krycia, to wygląda to naprawdę bardzo fajnie. Może sobie jeszcze delikatnie dołożę innego korektora, takiego bardziej kryjącego, to jest akurat Miss Sporty, ale tylko kapeczkę w tym miejscu.
No, powiem Wam, że teraz mi się bardzo cera podoba. Połączenie tych dwóch korektorów, jakby ten z Bell, ten z kofeiną, miał takie krycie i takie wykończenie, byłby genialnym korektorem. Bardzo mi się podoba, naprawdę. Ten duet razem z tym podkładem naprawdę miodzio. Ja sobie szybko przypudruję teraz korektor pod oczy, żeby mi nie wszedł w zmarszczki. Teraz mogę przejść do tej świątecznej kolekcji. Mam róż i bronzer kremowy. Z tego co pamiętam, on jest takim też w chłodnawym odcieniu. Ja używam teraz też bronzera z Bell kremowego. Secret Tale się nazywa, jakoś tak. To była jakaś um, inspirowana arabska kolekcja, coś takiego. I on był dosyć chłodny. Zobaczymy jak z tym odcieniem. Na pędzel syntetyczny, taki ścięty dosyć. To jest akurat Boho Beauty sto dwadzieścia dwa V. Jeszcze sobie zobaczę ten kolor. Nie no, ten jest ciut cieplejszy od tego, co ja teraz używam. I jest taki bardziej transparentny. To nie jest bronzer z takim mocnym pigmentem. Jeżeli byłby ciut cieplejszy, to nawet dla mnie lepiej. Zdecydowanie, czy zdecydowanie może nie, ale delikatnie cieplejszy, więc to jest na duży plus, bo tamten jest aż sinawy taki. Mm, ale ładnie pachnie. Ktoś tu też właśnie mówił, że one ładnie pachną. Takimi pomarańczami z cynamonem. Pięknie, kurde, no to jest taka typowa świąteczna kolekcja. Odrobinę na czoło, ale potem i tak będę jeszcze konturować się zwykłym bronzerem. No i tylko w zasadzie policzki, nosa nie dotykam, bo jak dotykam nosa pędzlem, to tu mi się już wszystko, wiecie, rozwarstwia, nie wiem. I wydaje mi się, że z tego bronzera już nic więcej nie wycisnę, więc to jest taki maks. No bronzer tak delikatnie właśnie ociepla tę twarz, nie jest jakiś taki nachalny, ani zbyt mocno widoczny, więc to mi się akurat podoba. Róż jest też kremowy i to mnie też bardzo zaskoczyło w kolekcji Bell, bo się nie spodziewałam. Piękny odcień, taki soczysty róż. I on ma też taką konsystencję tłustawą, tak samo jak ten bronzer, jakby było wtopione w jakąś wazelinę. O, to są te odcienie. One nie są takie intensywne, jak tutaj widzicie w opakowaniu czy na swatchu, bo da się je stopniować. Zobaczcie, na pędzlu niby jest tego mnóstwo, ale Ja to zaraz przyklepię gąbką. A propos tego różu, że on no, w opakowaniu jest um, taki intensywny, mocno widoczny. Pędzlem nakładany jest delikatny, z gąbeczką ma trochę więcej pigmentu. Odcień jest taki mocno różowy, taki aż jakbym miała gorączkę, coś takiego. Tylko że powiem Wam, że ta konsystencja na pewno nie polubi się z przypudrowanym makijażem, więc tylko trzeba nakładać te produkty przez tą ich konsystencję, przez to, że one są takie tłustawe, no tylko i wyłącznie trzeba to nakładać na nieprzypudrowany makijaż, nieprzypudrowany podkład. Przypudruję twarz, środek twarzy pudrem też z Bell. So Smooth H D Powder. To jest mój ulubiony puder ever. Wiecie, strefę T przypudruję nim, bo on pięknie wygładza. Tu mi się coś zadziało, tak jakby... Mm, aha. Stąd mi zszedł korektor, nie wiem czemu. Może właśnie przez ten pędzel. Przez nakładanie tych produktów pędzlem to już wszystko tu się zaczęło mm, kawalić. A resztę twarzy też przypudruję pudrem z Bell, tylko tym razem Illumi Pressed Powder. Ten puder dodaje skórze takiego blasku i po przypudrowaniu widzę na razie już tylko róż. Jest taki stłumiony ten kontur kremowy. I ja sobie właśnie teraz dołożę bronzera w kamieniu i to jest bronzer też z Bell, Jingle, seria Jingle Bell, Ginger Contour Powder. Ona była pff, dawno, ze trzy lata temu, cztery, dostępny. Wiem, że jest w sprzedaży, widziałam go ostatnio na sklepie Klaudii Cukier Puder. Na stronie Bell go nie ma, ale to jest jeden z takich moich ulubionych bronzerów. Kiedyś pachniał cynamonem, teraz już niczym. Róż za bardzo teraz jak kończę makijaż i jak już nałożyłam taki bardziej ocieplający ten bronzer, to widzę, że on nie pasuje do mojej karnacji za bardzo, jest zbyt taki różowy. Więc gdyby był brzoskwiniowy, to byłoby idealnie. Dobra, i w sumie mam jeszcze tutaj puder Summer Hydrating Powder numer zero jeden. O nim zapomniałam w sumie teraz, jak się malowałam. Ale dobra, wezmę go i użyję ym, tym małym pędzelkiem, którym nakładałam puder pod oczy. I sobie tu podkun, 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 podkonturuję.
Taki puderek do wyjazdowej kosmetyczki będzie fajny naprawdę. No i róż. Ja wezmę sobie ten bardziej brzoskwiniowy, nie chcę już wchodzić w te takie chłodne tony. Na ten pędzelek, którym nakładałam bronzer. No, ten mi się już bardziej podoba. Rozświetlacz. Coś, co teraz wiem, że jest na topie i mega popularne, to jest ten rozświetlacz z kolekcji sylwestrowo-karnawałowej od Bell. Matko, ile tych nowych kolekcji teraz w ostatnim czasie wyszło. Ja nie nadążam z tymi kolekcjami, które oni wypuszczają dla Biedronki. W opakowaniu, jak wysypałam sobie na wieczko, to on się wydaje dosyć taki ciemny, ten rozświetlacz. Mam nadzieję, że mnie nie będzie przyciemniał. Jest, jest, jest. Patrzcie. O kurde. Nie, ja pierdzielę. Ja nie mam słów. Ja pierdzielę. Mm, mm, mm. Ja pierdzielę. O kurde. Bell robi takie rzeczy. Matko, jak dobrze, że ja dorwałam ten rozświetlacz. Oby się to dało jeszcze wpracować, bo <laughs> jest too much. Mm, jest piękny. Trochę się nim zachłysnęłam w pierwszej chwili, ale widzę, że w nadmiarze przyciemnia. Nie widać tego, jak się obróci twarz, bo daje efekt tafli. I jak się wyprostuje, to delikatnie jest taki, taka złota poświata, ale trudno, nie przeszkadza mi to. Więc to miejcie na uwadze. Mm, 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 mm. Ja się teraz nie przestanę misiać. O, <laughs> Jezu. Makijaż twarzy skończony. Ja sobie wykończę twarz, znaczy twarz, resztę makijażu, makijaż oczu, coś nałożę na usta i przejdziemy do podsumowania. Korektor bardzo mi się podoba, bardzo fajny, może nie ma jakiegoś dużego krycia. Pięknie wygląda, jest taki delikatnie, średnio kryjący, o, średnio kryjący z takim wykończeniem świetlistym, nawilżonym. W połączeniu z tym korektorem z Miss Sporty, który jest bardziej kryjący, wy-, wyszedł przepięknie. No i przypudrowany tym pudrem z Hean Super, naprawdę świetny korektor. Pudru z tej serii takiej letniej, z tej kolekcji letniej, no nie udało mi się za bardzo przetestować, go użyłam tylko tutaj na żuchwie, żeby wyczyścić sobie konturowanie i to w zasadzie tyle. Ale róż Summer Blush w odcieniu zero jeden Summer Mood, piękny, teraz go będę używać. On jest taki neonowo-różowy, ale podoba mi się. Trochę widzę, że już zbladł, nie jest już taki mocno widoczny, bo przykrył go rozświetlacz. No ale dobra, zanim rozświetlacz, to jeszcze były kremowe produkty. Bronzer jest delikatnie sinawy, jest cieplejszy od tego, którego używałam teraz, w takim niebieskim opakowaniu. Jest ciut cieplejszy, ale dalej taki sinawy bardziej, więc tylko i wyłącznie do konturowania to będzie fajne, fajnie się sprawdzi. Powiem Wam, że, że, że dzięki tej też konsystencji takiej ym, woskowej trochę, on się pięknie blenduje, fajnie się nim pracuje, szybko się rozciera i tak dalej. No i ta sama zasada, to samo do tego różu, on też jest mega napigmentowany, on też wygląda ciemno w opakowaniu, ale dzięki tej właśnie, tym właściwościom takim woskowym, powiedzmy, no to on nie jest już aż tak mocno widoczny na twarzy, w zależności, w zależności też jaką metodą się go aplikuje, czy pędzlem, czy gąbką. Gąbką o wiele bardziej był intensywny. No odcień też nie będzie wszystkim pasował, bo to jest taki dosyć um, intensywny róż. W zasadzie chyba bardziej intensywny od tego. Jest różnica. Ten jest taki bardziej malinowy, ten kremowy, a ten jest taki neonowo-brzoskwiniowy i ten mi się bardziej o wiele podoba. Więc gdyby ten róż, o już go zepsułam, gdyby ten róż miał odcienie takie brzoskwiniowe, to byłby dla mnie idealny. A ten, jak nałożyłam go za dużo, no to był taki efekt trochę gorączki, ale i tak super, że Bell wychodzi z takimi kremowymi produktami. Ja się jaram, jak mogę spróbować właśnie kremowych produktów od Bell. Rozświetlacza kremowego nie kupiłam, jakoś tak mi się nie sprawdzają. No i petarda z dzisiejszego testu to jest ten rozświetlacz Bell Glamour Party Loose Highlighter. No on przepięknie wygląda, jeszcze go całą twarz spryskałam mgiełką. To jest akurat Nam Shine Setting Spray. Jeśli chodzi o ten dzisiejszy test, to to są moi dwa faworyci. Korektor, z którym tak naprawdę nie wiązałam żadnych nadziei. Myślałam, że będzie zwykłym korektorem, takim średniaczkiem, a jest naprawdę fajny. No i ten sypki rozświetlacz, to jest petarda. Jak ja go kupowałam, to było kilka dni po premierze, jeszcze były, a teraz wydaje mi się, że może ich już nie być. Ale jak Wam się go uda kupić, to Bierzcie, bo jest naprawdę świetny. To tyle, jeśli chodzi o dzisiejszy film, o dzisiejszy test. Mam nadzieję, że test Wam się podobał. Jeśli tak, to oczywiście zostawcie kciuki w górę. Zachęcam Was do subskrybowania i widzimy się w następnym filmie. Pa!